Cześć, nazywam się Maciej Sasin i jestem konsultantem rozwoju firmy. Witam Ciebie na pokładzie podcastu Jak mądrze rozwijać firmę, który tworzę z myślą o przedsiębiorcach i menedżerach. Misją tego podcastu jest to, aby ustrzec Ciebie przed popełnieniem kosztownych błędów, które mogą zatrzymać rozwój Twojego biznesu. Pracowałem dla ponad trzystu firm, w korporacji, dla korporacji, M S P, ale prowadzę też swoją firmę doradczo-szkoleniową Akademia Rozwoju Kompetencji. Od niemal dwudziestu lat. To pozwoliło mi zdobyć doświadczenie, którego nie zawaham się użyć w tym podcaście. Tematy, które będę poruszał, to strategia budowania firm, nowoczesne zarządzanie, H R oraz marketing i sprzedaż. Szeroko? Wiem, ale jeśli chcesz budować firmę, musisz patrzeć szerzej. Zaczynam od podzielenia się książką Jak mądrze rozwijać firmę i nie zwariować. Wstęp czytam samodzielnie, ale dalsze rozdziały czyta Matthew, głos sztucznej inteligencji stworzonej przez Eleven Labs. Zapraszam Ciebie też do słuchania innego mojego podcastu Na zdrowie organizacji. Znajdziesz go na Spotify. Tam jest już sto dwadzieścia odcinków. Zapnij pasy i zaczynamy. Maciej Sasin.
Rozdział piąty. Kultura komunikacji w czasie kryzysu. Kryzys finansowy, wizerunkowy, gospodarczy, pandemiczny to bardzo ważny moment dla przetrwania i życia każdej organizacji oraz zatrudnionych w niej pracowników. Nie chcę tu pisać o tym, że kryzys jest szansą, chociaż rzeczywiście tak jest, ale skoncentrować się na pokazaniu, w jaki sposób menadżerowie powinni się w tej trudnej sytuacji komunikować z pracownikami, co robić, aby dać im poczucie bezpieczeństwa. To ważny obszar, ponieważ rzutuje na to, w jaki sposób pracownicy będą się angażowali w złagodzenie kryzysu. Najprościej byłoby załamać ręce i zacząć płakać, ale niestety musimy sobie radzić z tą sytuacją, taką jaka jest. Nie ma drogi odwrotu i nie możemy chować głowy w piasek. Komunikacja w czasie kryzysu jest tak istotna, ponieważ dzięki niej możemy albo wzmocnić pracowników, albo spowodować, że będą sfrustrowani. Nasza reakcja na zaistniałą sytuację powinna więc być w miarę możliwości szybka i przemyślana. Jeżeli nie zareagujemy odpowiednio wcześnie, niestety, ale bieg wydarzeń może nam się wymknąć spod kontroli. Musimy więc jak najbardziej zapanować nad sytuacją i podejść do niej jak do zarządzania zmianą. Zmianą nagłą, zmianą trudną, ale jednak zmianą. I tutaj możemy odnaleźć nasze poczucie wpływu, naszą sprawczość. Zacznij od swojego nastawienia. Starajmy się zarządzać sytuacją tak, by mimo wszystko budować wśród pracowników poczucie bezpieczeństwa. Aby zrobić to efektywnie, musimy po pierwsze zadbać o swoją głowę. Oznacza to, że jako menadżer, jako właściciel firmy, jako osoba zarządzająca, musisz najpierw zebrać w sobie całe poczucie pewności siebie, całe poczucie bezpieczeństwa, uporządkować siebie od wewnątrz, uporządkować swoje myśli tak, aby swoim działaniem nie wpływać negatywnie na wszystkich członków organizacji.
Jeżeli pracownicy, uczestnicy zmiany, która ma miejsce, będą czuli się niekomfortowo, widząc, że szef sobie z tą zmianą nie radzi, to co dopiero oni będą czuli? Jeśli będą mieli poczucie, że ich kapitan, ich dowódca, ich przełożony nie radzi sobie z tą sytuacją, automatycznie przełoży się to na nich. Dlatego jak najszybciej musicie w firmach zebrać grupę najważniejszych pracowników i po prostu przygotować plany na różnego rodzaju scenariusze i sytuacje awaryjne, które mogą się przytrafić po drodze. Zadbaj o to, aby zespół miał informacje. Tak naprawdę nie wiemy, ile sytuacja kryzysowa potrwa. Jest dużo niewiadomych i właśnie na te niewiadome musimy się w miarę możliwości przygotować. I nie chodzi tylko o to, by zebrać się w najważniejszym gronie w firmie i rozważać trendy oraz scenariusze, ale ważne jest też, żeby wszystkie niezbędne informacje dostarczyć jak najszybciej pracownikom. Jeżeli pozostawi się ich samym sobie, będą czuli coraz większy dyskomfort, coraz większy niepokój o to, co się dzieje w firmie, o jej przyszłość i oczywiście o swoje miejsca pracy. To się z kolei może przekładać na jakość pracy, obsługi klientów i tak dalej. Wszyscy na tym stracą, więc musimy zadbać w tym kontekście o odpowiednią strategię komunikacji. Przede wszystkim powinniśmy dać pracownikom poczucie pewności, że firma planuje działania i robi coś w tej sytuacji. Najgorzej jest, gdy nie dajemy żadnych informacji i pracownicy nie wiedzą, co się dzieje i co mają robić. To dla nich bardzo trudna sytuacja. Przykład firmy DuPont w walce z kryzysem z dwa tysiące dziewiątego roku. W firmie DuPont, kiedy w dwa tysiące dziewiątym roku nastał czas kryzysu, oczywiście odmienny od obecnej sytuacji pandemicznej, cała akcja trwała mniej więcej sześć tygodni. Tyle zajęło przejście od momentu, kiedy zaczęto planować działania kryzysowe, poprzez poinformowanie wszystkich najważniejszych menedżerów w całej firmie, a jest to firma globalna, o tym, jak mają działać. Powołano także grupy robocze, w których rozwiązywano kwestie problemowe, ale przede wszystkim komunikowano się z pracownikami. Już tydzień po zaistniałej sytuacji każdy pracownik w firmie rozmawiał ze swoim bezpośrednim przełożonym, ze swoim menadżerem. To pokazuje, jak nie tylko dać ludziom poczucie bezpieczeństwa, lecz również ich zaangażować. Każdy z tych pracowników został poproszony o przedstawienie trzech pomysłów, które mogą pomóc w tej sytuacji w utrzymaniu obrotu i w ograniczaniu kosztów. Oczywiście nie obyło się bez zmian personalnych i zwolnień.
Firma DuPont między innymi dostarcza lakiery w branży motoryzacyjnej. W Stanach Zjednoczonych trzydzieści procent lakierów w tamtym czasie było produkowanych właśnie przez nią. To firma z branży chemicznej, więc tak naprawdę jest zależna od całego przemysłu, ale też w jakimś sensie przemysł zależy od niej. Pytanie, czy potrafimy zareagować tak szybko jak w tej firmie. Co ciekawe, miała ona już przygotowane wcześniej plany awaryjne na wypadek sytuacji kryzysowej. Gdy taka nastąpiła, na bazie tych planów można było działać. To duża zasługa zarządzających organizacją, że byli przygotowani, że wcześniej stworzyli zespoły, które mogły pracować nad usprawnieniami. W momencie wystąpienia kryzysu wystarczyło je pobudzić do działania. Pierwsze kroki w sytuacji kryzysowej. Jeżeli u ciebie nie ma takiej sytuacji, to oczywiście nie ma co załamywać rąk, ale trzeba działać w ten sam sposób, czyli zacząć na poziomie zarządu, na poziomie właściciela firmy, usiąść, dobrze przedyskutować sytuację, przeanalizować dane. Później porozmawiać z menadżerami, a następnie jak najszybciej przekazać tę wiedzę w dół, żeby dać pracownikom poczucie bezpieczeństwa. Nie chodzi o to, by dać im jakąś pewność, bo pewności w tej sytuacji nikt nie będzie tak do końca miał, ale dać jakąkolwiek informację. Nawet zła będzie lepsza niż żadna. Najgorsza jest niepewność, stanie w miejscu, brak działania, oczekiwanie. Tymczasem w trudnych sytuacjach motywuje nas posiadanie planu konkretnego działania, czegoś, co możemy wdrożyć, co daje nam nadzieję, co powoduje, że jesteśmy zmotywowani do działania mimo trudnej sytuacji. Nawet jeżeli jest to obniżanie kosztów w firmie czy zwalnianie pracowników, bo to też niestety może być konieczne. Pamiętam, kiedy w dwa tysiące piętnastym roku zachorowałem, odkryto u mnie guza mózgu. Pierwsza faza była dla mnie strasznie bolesna. Była to faza unieruchomienia, nie wiedziałem, co mam robić. Drugi etap to złość, frustracja, zadawanie sobie pytania, dlaczego mnie to spotkało? To trwało dosyć krótko, ale już w następnej fazie przyszedł plan i on dał mi spokój wewnętrzny. Mogłem skoncentrować się na działaniach, na które mam realny wpływ, a nie na tym, na co wpływu nie mam. Zadbaj o intensywną komunikację. W czasie pandemii w jednej z firm założyliśmy z menadżerami czat grupowy. Rozmowy na początku były bardzo polityczne, omawiające bieżące trudności i frustracje. I nagle jedna z tych osób na czacie prywatnym napisała do mnie: słuchaj, wiesz co? Ja naprawdę nie wiem, co mam robić. Jestem strasznie przerażony tą sytuacją. Nie napiszę tego na czacie, ponieważ czuję się niepewnie w tej sytuacji i nie chcę być uznany za osobę, która sobie nie radzi. Właśnie minęły trzy lata, odkąd ten menadżer pracował na tym stanowisku, na które awansował ze specjalisty i teraz nie wiedział, jak się zachować. Emocje i niepewność przytłoczyły go, a jednocześnie zauważył, że ludzie nie mówią w firmie o tym, co czują i czego się obawiają.
Napisałem wtedy na tym forum: słuchajcie, jest trudna sytuacja. Mówcie, jak się z tym czujecie. I ludzie zaczęli rzeczywiście mówić, menadżerowie zaczęli się otwierać. Pisali na przykład o tym, że rzeczywiście teraz mają taki czas narzekania, muszą się wygadać, wypowiedzieć, ale ten czas zaraz minie i będzie można iść dalej. Jeżeli nie damy ludziom w firmie takiej możliwości, także tym na niższych stanowiskach, nie powiemy otwarcie o tym, co nas boli, to oni po prostu będą zestresowani, nie wyjdą ze strefy paniki, w której się wszyscy znajdują. Bo każdy ma kredyty, każdy ma zobowiązania i wszyscy jedziemy na tym samym wózku, więc musimy walczyć. Musimy więc zacząć otwarcie mówić ludziom o trudnych sprawach, otwarcie o nich rozmawiać, mówić o swoich niepokojach i o swoich pomysłach na tę sytuację. Bo nikt, żaden właściciel, żaden menadżer nie może w tej sytuacji zostać sam. Firma to jest nasza wspólna sprawa. Musimy razem dążyć do jednego celu, jakim jest przetrwanie albo nawet rozwój firmy w tych wyjątkowo trudnych czasach. Jeśli więc jesteśmy w tej trudnej sytuacji, nie chowajmy głowy w piasek, nie róbmy narad za zamkniętymi drzwiami, ale transparentnie przekazujmy zarówno dobre, jak i złe informacje. Liczy się szczerość, ale jednocześnie też optymizm i nadzieja. Musimy z głową używać nawet takiego prostego narzędzia jak czat grupowy, aby nie stał się on miejscem do prowadzenia niekonstruktywnych dysput, które wszystkich frustrują. Firma musi wybrać taką formę komunikacji, która będzie najlepsza do przekazywania wiadomości o bieżących zmianach. Muszą one być aktualizowane, tak jak w telewizji. Powinny się tam pojawiać zarówno niepokojące informacje, jak i te o sukcesach. Takim komunikatem równoważącym mogą być na przykład dane ze sklepów, pokazujące, że sprzedaż nie jest taka niska, jak się spodziewaliśmy. Chodzi o to, żeby wprowadzać komunikaty uspokajające, które są na wagę złota w tej sytuacji, żeby o nich mówić, ale też mówić o działaniach na przyszłość, o strategii na przyszłość, o wizji na przyszłość, o planach naprawczych, o scenariuszach, w taki sposób, żeby ludzie poczuli się bezpiecznie, żeby była w tym doza pewności, doza przekonania, ale też inspiracja do dalszego, lepszego działania. Zbuduj zespół do zarządzania kryzysowego. Staraj się zebrać wszystkich najważniejszych ludzi, być z nimi w bieżącym kontakcie. Zbieraj informacje z rynku, komunikuj się, pytaj, jak wygląda sytuacja wśród Twoich klientów. Zastanawiaj się, w jaki sposób możesz wyjść z kryzysu z jak najmniejszymi stratami. Ale też planuj już konkretne strategie na przyszłość. Obserwuj, na jakich grupach klientów będzie trzeba się teraz bardziej skoncentrować. Być może jakie grupy trzeba będzie odpuścić, no i przede wszystkim jak zadbać o gotówkę w firmie i o to, żeby jeżeli były jakieś zatory, jednak tę gotówkę przyciągnąć.
Nigdy nie jest za późno, żeby zacząć działać, a gotówka w firmie może nas na dłuższą metę uratować. Niestety, jeżeli nie zadbamy o tę sferę, prędzej czy później wpadniemy w spiralę długów i zobowiązań, które mogą doprowadzić nas do upadku. Teraz musimy zbierać wszystkie pomysły oraz ograniczać koszty i ryzyko, a z drugiej strony musimy pomyśleć, jakie są szanse, co będzie dalej. Cechy lidera w czasie kryzysu. Podsumowując, chciałbym wskazać sześć cech lidera, które są niezbędne w sytuacji kryzysowej. Te cechy mogą nam pomóc przetrwać. Po pierwsze, musi to być szczerość i wiarygodność. Musimy ludziom przekazywać informacje szczerze, tak jak jest, a fakty, którymi się posługujemy, muszą być sprawdzone. Nie siej fermentu przez niepotwierdzone informacje. Opieraj się na danych. Ludzie w trudnych sytuacjach potrzebują faktów. Kiedy dopowiadają sobie historię, to wchodzą w sferę emocji i te emocje ich rozregulowują. Ludzie potrzebują szczerych informacji, nawet jeżeli są one trudne. Ludzie nie są ślepi. Widzą, że obroty spadają, widzą, co się dzieje w firmie, wiedzą też mniej więcej, jaka była jej kondycja finansowa przed sytuacją kryzysową. I jeżeli nie wiemy tak naprawdę, jak długo firma przetrwa bez dochodów i jednocześnie bez redukcji zatrudnienia, to naprawdę mamy problem. Powinniśmy to wiedzieć, powinniśmy mieć to policzone, powinniśmy mieć już wcześniej opracowane wskaźniki, które powiedzą nam: okej, musisz zrobić to, to i to, żeby utrzymać firmę, żeby nie stracić płynności finansowej, nie ogłaszać upadłości. Druga rzecz to zdolność do inspirowania. Nawet w trudnej sytuacji ja jako lider, jako właściciel, jako przedsiębiorca muszę ludzi inspirować. Nie mogę zamknąć się w sobie, w swoim wewnętrznym świecie czarnych myśli i defetyzmu. Niestety, muszę bardzo odważnie stanąć przed ludźmi i powiedzieć im: słuchajcie, jest trudna sytuacja, ale jakoś wspólnymi siłami damy radę. Mam na to taki i taki pomysł, mam na to taki i taki scenariusz. Jeżeli wydarzy się wersja A, to wdrożymy plan A. Jeżeli wydarzy się wersja B, to zadziałamy w taki sposób. Wiem, że nie zawsze jest to możliwe, ale próbujmy poszukać różnych możliwości. Dajmy też ludziom nadzieję, bo w takiej sytuacji to właśnie jej potrzebują. Po trzecie, na bieżąco analizuj rzeczywistość, wszystkie informacje, które do ciebie dochodzą, ale opieraj się na sprawdzonych źródłach. Unikaj fake newsów i niesprawdzonych treści, które pojawiają się w internecie, na przykład na Facebooku. Szukaj u źródeł, rozmawiaj z klientami i pracownikami.
Niech oni ci powiedzą, jakie są fakty, jakie są zdarzenia i co być może wcześniej zaobserwowali, a co może mieć znaczenie w tej sytuacji, w której się aktualnie znajdujecie. Analizuj fakty i nie ulegaj emocjom. Tylko to może cię uratować. Panika nie jest dobrym doradcą w podejmowaniu jakichkolwiek decyzji. Będą one prawdopodobnie nietrafione i będziesz ich prędzej czy później żałować. Naprawdę skupmy się na zbieraniu rzetelnych informacji, zarówno z wewnątrz firmy, jak i z zewnątrz, od naszych partnerów biznesowych, kontrahentów, czy też od osób, które funkcjonują w innych biznesach. Opierajmy się na dobrych źródłach. Warto sięgnąć też do publikacji z lat dwa tysiące ósmy do dwa tysiące dziewiątego, żeby zobaczyć, jak wtedy radzono sobie z kryzysem. To jest naprawdę dobra kopalnia wiedzy, taki przyspieszony kurs. Czwarta rzecz to realizm połączony z optymizmem. Staraj się realnie mówić o tym, jak wygląda sytuacja. Nie koloryzuj, nie obiecuj czegoś, czego nie możesz obiecać, czego nie jesteś pewien. Ale jednocześnie pokazuj swój optymizm. Prawdopodobnie ty jako menadżer, jako właściciel firmy, jako przedsiębiorca masz w obliczu kryzysu bardzo dużo do stracenia i masz prawo do tego, żeby przeżywać tę sytuację jako trudną. Staraj się jednak naprawdę być jak najbliżej faktów i przyjąć postawę realistycznego optymisty. Pokazuj ludziom, że chociaż masz najwięcej do stracenia, ty też widzisz nadzieję w całej tej sytuacji. Najgorzej jest pokazać ludziom, że nie ma nadziei, popaść w czarnowictwo. Jeżeli twoi pracownicy popadają w czarne myśli, to przypomnij im: słuchajcie, już nieraz wychodziliśmy z takiej sytuacji. Poradzimy sobie, przeszliśmy już to w dwa tysiące szóstym roku. Pewnie nie wyjdziemy z tego bez strat, ale damy sobie radę z tą sytuacją. Jeszcze wcześniej, w końcu lat dziewięćdziesiątych, też ta firma przechodziła kryzysy. Być może to jest inna sytuacja, ale zawsze jakoś wychodziliśmy na swoje. Zobacz, że tak jest też na przykład w rolnictwie. Rolnicy praktycznie są przyzwyczajeni do klęsk żywiołowych, cały czas mogą robić bardzo dużo rzeczy dobrze, a jednocześnie zebrać mniej plonów. My też musimy się z tym pogodzić. Możemy zrobić wiele rzeczy dobrze, możemy podchodzić profesjonalnie, ale nie na wszystko mamy wpływ. Nie biczujmy się teraz, nie koncentrujmy się na tym, co by to było, gdyby kiedyś coś tam się wydarzyło. Teraz jest taka chwila, że trzeba się skoncentrować na przyszłości, a z przeszłości warto wyciągnąć wnioski. Teraz trzeba iść do przodu. I o to właśnie chodzi w tej sytuacji. Takim trzeba być liderem, takim menadżerem, tak się komunikować z ludźmi w sytuacji kryzysowej.
Piąta rzecz to intensywne zarządzanie. Bądź w nieustannym kontakcie, aktualizuj, informuj. Niech ludzie czują, że coś się dzieje, mimo że jesteśmy w domach i często nie mamy dobrych informacji do przekazania. Ale informujmy na bieżąco, bo ludzie potrzebują w takich sytuacjach częstych komunikatów. Raz nie wystarczy. Staraj się te komunikacje prowadzić jak najczęściej. Ludzie z tobą rozmawiają, mówią, że jest okej, ale idą do domu, trafiają do internetu, oglądają T V i w mediach dowiadują się o rzeczach, które z powrotem ich osłabiają. Dlatego tak potrzebne są codzienne aktualizacje informacji, nawet w formule zdalnej. Rozmawiajmy, rozmawiajmy, rozmawiajmy. Informujmy, informujmy, informujmy. Dajmy ludziom poprzez informacje poczucie bezpieczeństwa. No i w końcu chyba najtrudniejszy moment. Musimy być odważni w budowaniu przyszłości. Mimo wszystko musimy z dzisiejszej perspektywy spojrzeć na tę organizację za rok, za dwa lata. Jakie są plany alternatywne, jakie strategie, jakie działania, z jakimi klientami, być może jakie redukcje. Pamiętaj, że to jest ten moment, wiem, że trudny, ale już na etapie kryzysu warto mieć to z tyłu głowy, myśleć o tym i analizować scenariusze. Należy zrobić sobie drzewo decyzyjne, na którym określisz trzy w miarę realistyczne scenariusze, które pomogą wam przygotować plany. Inaczej sami będziecie czuli się zagubieni. Musisz skoncentrować się na świadomym analizowaniu sytuacji i nadawaniu nadziei. Najpierw sobie, a później członkom twojego zespołu, twoim pracownikom.
Dzięki za wysłuchanie części książki Jak mądrze rozwijać firmę i nie zwariować. Mam nadzieję, że zachęcił Ciebie do tego, żeby słuchać tego podcastu dalej, żeby zapoznać się z tą książką w całości. Jeżeli jesteś zainteresowany, zainteresowana, możesz nabyć tą książkę w naszym sklepie sklep kropka a r k myślnik doradztwo kropka p l. Tam dostępna jest w wersji papierowej i w wersji e-booka. A teraz zapraszam Ciebie do wypróbowania mojej aplikacji Ask Mentor, którą stworzyłem wspólnie z firmą Quiko. Aplikacja rozwojowa Ask Mentor daje dostęp do pełnej wiedzy biznesowej z zakresu budowania firm, zarządzania firmą i pracownikami, sprzedaży i marketingu oraz H R. Zawiera ponad tysiąc dwieście pigułek wiedzy, artykułów, filmów, podcastów, skrótów książek biznesowych, mikroszkoleń w formule grywalizacji oraz tysiące linków do sprawdzonych treści w internecie uporządkowanych w logiczną całość od ogółu do szczegółu. Co ważne, aplikacja umożliwia też bezpośredni kontakt ze mną na czacie oraz innymi użytkownikami aplikacji oraz udział w cyklicznych szkoleniach online. I to wszystko w przystępnym abonamencie. Przestań być samotnym w swoim biznesie. Link w opisie odcinka.